Biblioteka Białego Człowieka. Pieśń o Rolandzie. Za moich czasów pieśń o Rolandzie była w lekturach szkolnych, a dziś podejrzewam, że dla obecnych autorytetów edukacyjnych brzmiałaby lepiej jako pieśń o roladzie wieprzowej i była wykonywana w sklepach mięsnych. No, takie czas. Zbroją się poganie w saraceńskie kolczugi, wszyscy prawie kładą potrójne druciane koszulki, wiążą na głowie wyborne hełmy saragoskie, przypasują miecze z damasceńskiej stali. Mają bogate tarcze, walenckie włócznie i sztandary, białe, niebieskie i czerwone. Zostawili muły i koniuszych, jadą w zwartym szyku. Dzień jest jasny, słońce piękne, nie masz zbroi, która by nie lśniła. Słowem, wszystko jest gotowe do wielkiej bitwy, w której garść Franków ma się zmierzyć z nieprzebraną gęstwą muzułmanów. Zda się jeszcze słychać śpiew i rżenie koni. Sęk w tym, że opisywanej w pieśni o Rolandzie bitwy nie było. W potyczce pod Roncevaux 15 sierpnia Anno Domini 778 roku, w której rzeczywiście zginął hrabia Roland, na tylną straż wojsk Karola Wielkiego napadli baskijscy górale, jako żywo z Maurami nie mający nic wspólnego. To coś takiego, jakby nazwać pełnoskalową wojną zamach 20 grudnia 1973 roku baskijskiej właśnie organizacji ETA na premiera Carrero Blanco. Skądinąd zamach niezwykle widowiskowy. Bomba zamontowana w studzience kanalizacyjnej wyrzuciła dwutonowe auto na wysokość 25 metrów. Skąd więc wzięła się taka mistyfikacja z Rolandem? Podejrzewam, że z propagandowej potrzeby całej chrześcijańskiej Europy. Zmagania ze światem islamu i rozpoczęta rekonkwista na Półwyspie Iberyjskim wymagały mitu założycielskiego. Pieśń o Rolandzie pochodzi z XI wieku, a więc z okresu, w którym dojrzewała idea krucjat. Nadal jednak pozostaje niejasne, dlaczego opiewa ona klęskę, a nie sięga po opis triumfu chrześcijańskiego rycerstwa na miarę choćby przełomowej bitwy pod Poitiers, owego sukcesu rycerstwa, które pod wodzą Karola Młota, który jeszcze nie wiedział, że zakłada właśnie dynastię Karolingów, pokonało Arabów w jednej z tych najważniejszych bitew w historii, które wedle Lorda D'Alberlona zmieniły losy świata.
Wtedy przecież zagrożenie islamskim podbojem Europy było największe. Świat antyku walił się od końca IV wieku i nie widać było końca tego upadku. Kiedy to do wszystkich nieszczęść nękających resztki Rzymu, takich jak kolejne najazdy na Bizancjum, tym razem przez naszych praojców Słowian, którzy wespół z Awarami dotarli aż na Peloponez, właśnie Awarom, a antyczne Pylos króla Nestora zawdzięcza nowoczesną nazwę Navarino. Doszedł najpoważniejszy z przeciwników – Arabowie. Czas był nieszczególny. Zachód był rozbity. Od najazdów Gotów, Wandalów, Bizantyjczyków w VI wieku Rzym praktycznie nie istniał. Papieski zamek Świętego Anioła, zlokalizowany w mauzoleum cesarza Hadriana, pozostawał wysepką pośród wyludnionego morza ruin. Na forum Romanum pasły się kozy, a władza namiestnika Chrystusa była iluzoryczna, no i w dodatku kwestionowana na wschodzie. Na domiar złego barbarzyńcy, którzy rozszarpali dawne cesarstwo na sztuki, Wandale w Afryce czy Wizygoci w Hiszpanii, byli Arianami. Jedynie Frankowie od czasu chrztu Chlodwiga w 496 roku pozostawali wierni Rzymowi, a ich domena, później nazwana Francją, miała stać się na tysiąclecie, aż do czasów najnowszych, najstarszą córą Kościoła. No i właśnie w tym najgorszym z możliwych momentów, niczym samą Sirocco wśród pustyń arabskich eksplodował islam. W przeciwieństwie do chrześcijaństwa opartego na miłosierdziu, była to bezlitosna religia wojny, dżihadu. Co prawda, początkowo Koran też istniał i propagował religię pokoju. Nie wszyscy wiedzą, że dopiero po ucieczce Mahometa z Mekki do Medyny samozwańczy prorok stanął na czele band, dotąd zajmujących się głównie łupiestwem, i dał im prostą, wspaniałą ideologię dzielącą świat na wiernych i niewiernych, wybranych do raju i potępionych, wobec których nie obowiązują żadne reguły. 4 lata starczyły mu, aby zjednoczyć skłóconych koczowników i zacząć nieprawdopodobny podbój. Wprawdzie sam Mahomet umarł szybko, ale czterej pierwsi kalifowie, Abu Bekr, Omar, Osman i Ali, zdynamizowali jeszcze jego dzieło. W latach 633-651 opanowali Persję. Równocześnie w 634 zajęli Syrię. W 640 uderzyli na bizantyjski Egipt. 2 lata później wojska Omara puszczają z dymem Bibliotekę Aleksandryjską. W 649 są na Cyprze, rok później na Rodos, a do końca wieku wpada w ich ręce cała północna Afryka.
Sekret islamskiego sukcesu, niezrozumiały dla reszty świata, nie polegał zresztą jedynie na bezwzględności, podboju, rzeziach i przymusowym nawracaniu. Arabowie postawili na paskudną ludzką cechę – konformizm. Kto chciał i mógł sobie pozwolić na luksus bycia Żydem czy niewiernym, mógł. Wolna droga. Wystarczało tylko uiszczać podatek dla niewiernych, zwany dżizją, i żyć biednie, no ale według własnych zasad. Tym sposobem izolowane wysepki wiernych wyznawców Chrystusa przetrwały nawet w Arabii Saudyjskiej, w islamskim morzu aż do naszych czasów. Oczywiście na Afryce dżihad się nie skończył. Wizygocka Hiszpania wpadła mi w ręce niejako na własną prośbę. Po śmierci króla Witizy władzę przejął niejaki Roderyk, a niezadowolony z obrotu spraw syn Witizy Agilia, niczym nasi targowiczanie, postanowił szukać pomocy u Beja Targeru Musy ibn Nasujra. Inni twierdzą, że właściwym zdrajcą był niejaki Julian, namiestnik Ceuty, który mścił się za gwałt na jego córce. W każdym razie Bej ochoczo wysłał z bratnią pomocą utalentowanego dowódcę Tarika ibn Zajada, od którego imienia wodny przesmyk pomiędzy słupami Heraklesa zwać się będzie Dżabel Tarik, cieśniną gibraltarską. Był rok 711 i świat Wizygotów właśnie przestawał istnieć, choć jego mieszkańcy nie mieli o tym zielonego pojęcia. Specyfika bratniej pomocy polega na tym, że służy ona tylko jednej stronie, silniejszej. Po wdarciu się do Hiszpanii i rozgromieniu wojsk Roderyka nad rzeką Guadalate, władca poległ zabity skrytobójczo, a o zdrajcach słuch zaginął, kolejne fale muzułmanów poczęły zalewać Półwysep Iberyjski, zajmując Toledo, Sewillę, dochodząc do Pirenejów, a później nawet je przekraczając. Początkowo na podobieństwo morskich przypływów i odpływów były to wyprawy sezonowe i najeźdźcy z łupami i brańcami wracali do domów. Później zaczęła się rzeczywista kolonizacja, w której niezwykle użyteczną rolę odgrywali aktywnie współpracujący z Arabami Żydzi, co zapewniło im wieczystą nienawiść hiszpańskich chrześcijan i skończyło się w roku 1492 pod murami Grenady wypędzeniem narodu wybranego z Półwyspu Iberyjskiego.
Ale wracajmy do początków. Wystarczyło kilka lat VIII wieku, a z całej Hiszpanii chrześcijańska pozostała jedynie górzysta wysepka Asturii z zamkami, od których wzięła nazwę Kastylia. A niestrudzeni Arabowie parli dalej. W 719 roku byli już w Narbonne i Montpellier, 6 lat później w Nîmes i Carcassonne, a w 731 roku w Bordeaux i Lyonie. Wystarczy rzut oka na mapę, by przekonać się, że w latach 30. VIII stulecia sprawy dla Europy przedstawiały się wyjątkowo kiepsko. Można by śmiało przytoczyć tu prorocze słowa księdza Kamińskiego z pogrzebu Michała Wołodyjowskiego. Kościoły, o Panie, zamienią na meczety i Koran śpiewać będą, gdzieśmy Ewangelię święto śpiewali. Na szczęście ówcześni Europejczycy, w odróżnieniu od tych współczesnych, nie utracili wiary. Przełomową okazała się bitwa pod Poitiers, rozegrana dokładnie między Orleanem a wspomnianym Poitiers. I Zachód odzyskał inicjatywę. Dlaczego więc epos rycerski opiewa czasy o 40 lat późniejsze? Być może optyka oceniania zjawisk zmienia się wraz z upływem czasu, a może największe tematy po prostu przerastają współczesnych twórców. Nasz Mickiewicz, jakby nie było, pisał o marginalnym zamknięciu grupki sztubaków w więzieniu Bazylianów, a Słowacki grzebał się w spisku koronacyjnym lat 20. I żaden z tych wieszczów, łącznie z Krasińskim, jeśli nie liczyć paru wierszy takich jak Reduta Gordona, nie porwał się na pierwszorzędny temat z epoki, a mianowicie powstanie listopadowe. Może z podobnego powodu więcej wiemy o wojnach bohaterskiego Cyda niż o przełomowej dla rekonkwisty Wiktorii Karola Szlachetnego pod Las Navas de Tolosa. Ot zwykłe uniki i fanaberie kolegów literatów. Osobiście sądzę, że zdecydowała gwiazdorska obsada eposu, a tę zapewniał cesarz Karol Wielki po wieczne czasy, król karciany, król Kier, i dzięki niemu historia Rolanda zyskała wszelkie komponenty opowieści doskonałej. Jest tam przyjaźń z hrabią Oliwierem, zdrada Genelona, no i malownicza śmierć głównego bohatera w walce z przemożnymi siłami najeźdźców. No a martwi bohaterowie bywają propagandowo skuteczniejsi i mniej kłopotliwi niż żywi.
Poza tym w słynnych klęskach jest zawsze coś z ofiary niezbędnej dla przyszłych zwycięstw. Termopile dla Greków, Fort Alamo dla Amerykanów, Westerplatte dla nas okazują się niezastąpionym składnikiem mitu założycielskiego każdego narodu. Roland musi więc złożyć ofiarę ze swego życia. Przebieg jego śmierci jest zresztą dość niezwykły, nawet jak na owe czasy. Czując nadchodzący kres, Roland nie zamierza uciekać, próbuje jedynie zniszczyć swój miecz, słynnego Durandala. Nie chce, by wpadł w ręce pogan. Jest on, jakby nie było, nie tylko dziełem sztuki, ale i relikwiarzem. W jego złotej gałce ma się kryć ząb świętego Piotra, krew świętego Bazylego, włosy świętego Dionizego i strzęp szaty Matki Boskiej. No więc jest powielokroć święty. Ręka poganina zbezcześciłaby tę świętość, podobnie jak ręka tchórza. Więc gdy próby zniszczenia nie dają rezultatu, Roland spina się na szczyt góry, kładzie się twarzą ku ziemi i żałując za grzechy, wyciąga dłoń do Boga. I podobno z nieba zstępują po niego aniołowie. Powstała przy tej okazji legenda będzie trwać dzięki literaturze wiecznie, stanie się wspomnianym mitem założycielskim etosu rycerskiego i przykładem dla przyszłych pokoleń. Roland jako Orlando powróci w XVI wieku jako bohater utworu Roland zakochany Mateo Boiarda, opowiadający o miłości bohatera hrabiego do pięknej Angeliki, księżniczki z Orientu. I jest też słynna kontynuacja, jeszcze bardziej słynna pióra Ariosta, Roland szalony. Szczególną odpowiedzią na starzejący się romans rycerski będzie w niedalekiej przyszłości Don Kichot z La Manchy Cervantesa. A słynny miecz Durandal, podobno jako absolutnie niezniszczalny, nadal przechowywany jest w kościele we francuskiej osadzie Rocamadour. Choć od dawna nikt go tam ani nigdzie indziej nie widział.